Na weekend wypożyczyłem taką bestię. Pierwsze co zrobiłem, to zamiast kierunkowskazu włączyłem wycieraczki, bo przełącznik też jest po drugiej stronie, nie tylko kierownica. Nie wiedziałem o tym. Zjechałem z autostrady, jestem blisko skały Afrodyty, ale przede wszystkim patrzcie na to, co tu się dzieje, jakie klify. Coś pięknego. Podejdziemy bliżej, o, już ktoś podjechał. Sam chciałem posiedzieć gdzieś z dala od ludzi. Widzicie to? I to jest to. Jeszcze jedno ujęcie dla was, bo czemu nie? Tam fajnie w oddali, nie wiem czy widzicie przy samym spodzie, jakie gładkie są te skały od wody. To znaczy tak strzelam, że od wody, bo od czego? Raczej ręcznie nikt ich nie polerował. I tam w oddali widać skałę Afrodyty. Będziemy tam niedługo. Znaczy ja będę, wy tam siedzicie, nie wiadomo gdzie, w piwnicy, pewnie zimno u was. Skała Afrodyty. No ogólnie spoko się zapowiada, ale dla mnie zbyt tłoczno. Dobra, idziemy. No nie powiem. Jednak urokliwe miejsce. Idę zaraz chociaż szkity zamoczę w morzu, bo popływam już w Pafos, tak myślę. Tam sobie coś zjem jeszcze w mieście. Mamy do niego 30 km, więc to za chwilę. Jak tu się wrypać na samą górę? Nie wiem, czy w Japonkach to najlepszy pomysł, ale trochę korci. A, dobra, już widzę znak, że nie odwalać bydła. A może ten znak mówi co innego. Danger. No to o mnie. A dobra, climbing is prohibited. Nie będę odwalał w takim razie maniany. O, tu kolejna fajna plaża. I jeszcze więcej wiary. Dobra.
Starożytne wejście do starożytnego czegoś. Tak naprawdę to nie starożytne. Znaczy chyba nie, wydaje się nowożytne, chociaż kto wie, gdzie ja jestem i co tu robię. Okazało się, że to nie jest starożytna świątynia, tylko tymi schodkami, o tutaj, wyszedłem pod sklep, gdzie właśnie kupię wodę. Ziomeczki, dojechałem jakoś do miasta. Jestem mega głodny, więc zaraz znajdę coś fajnego. I jestem blisko starego miasta, tak przynajmniej mówi mapa, więc zobaczę, co fajnego tutaj jest, to nagram relację ze spacerku. No jeszcze muszę znaleźć kantor, bo niestety euro mi się kończy, mam jeszcze parę dolarów, ale tutaj chyba taka waluta nie przejdzie. Wszędzie kocury. Siemano. I idziemy dalej. Nie wiem jak wy, ale ja mógłbym mieszkać w takim domku. Tutaj jeszcze tarcza antyrakietowa. Nie wiem, czy tam widać przez te krzaczory. Znaczy krzaczory, piękne kwiaty. O, teraz ją widać, więc też miejsce od razu bezpieczne, bo nie dość, że takie tarcze, to jeszcze kamery. Nie wiem, kto tu mieszka, może Bin Laden. O, tam się wydaje spoko. Zobaczmy. A, bo jeszcze trochę pospaceruję. Widziałem ceny dosyć odpychające. Czernobyl Bar. Czernobyl to ja miałem, jak piłem z Rafałem G. Pozdrawiam, jeśli ogląda. Od tamtej pory muszę nosić okulary. Dobra, to chyba przeznaczenie, bo zrobiłem kółeczko. Pojadłem, popiłem, wracam po auto, bo jest tu kilka miejscówek, które chciałbym zobaczyć, a jednocześnie wam pokazać. No ale 40 minut pieszo, później powrót, no to chyba nie mam tyle mocy. No ciszej tam, przecież widzicie, że nagrywam. No i tak, burger, jeden z lepszych, jakie w życiu jadłem. Zawsze jak jestem w tych krajach śródziemnomorskich, to jestem pod wrażeniem, jak tutaj mięso smakuje. No gdzie jestem z Polski, więc poprzeczka jest dosyć wysoko. Mamy całkiem dobre mięso w restauracjach. No tak, tutaj jest to troszkę inna liga.
Ale był jeden nieciekawy przypadek, gdyż idę najpierw do toalety, a pan mnie zatrzymuje i mówi, że to jest dla klientów. A ja mówię, no, że mam zamiar zamówić, tylko najpierw skorzystam z toalety. A on mówi, że skąd ma pewność, że sobie później nie pójdę. Ja mówię, że masz moje słowo, a on tak jakoś nie wziął tego do wiadomości. Nie przekonałem go, no więc niestety napiwku nie było. O Jezu, co to za gigant biegnie w moją stronę. Nie było napiwku, no ale co? Nie było też rozlewu krwi, więc można powiedzieć, że i tak coś na tym zyskał, bo czuję się jak Jezus po zjedzeniu tego burgerka pysznego, że po prostu odpuściłem mu jego wszystkie grzechy. Albo wam jeszcze powiem parę słów na temat tego burgerka. W ogóle to kawę będę musiał walnąć, bo i coś słodkiego, bo nie mieli nic do picia poza piwem. No to niestety ani wody, ani kawki, a jakoś trzeba uzupełnić płyny, a alkohol odwadnia. Dobra, przejdźmy do tematu burgerka. Był spoko, bo było czuć dym w tym mięsie, jednocześnie nie było mięso suche, było różowe w środku, jak to wołowinka zresztą wyglądać powinna, przynajmniej moim zdaniem. Wiem, że niektórzy wolą podeszwę. No, ale mimo że właśnie tyle tłuszczu, bo tam jeszcze ser, boczek i tak dalej, majonez, to nie było mulące, bo była słodka konfitura z cebuli i jakiś sosik barbecue, więc ta słodycz gdzieś tam powodowała, że nie było to mulące. Bałem się bułeczki, bo jednak, tak jak mówiłem, mięso w tych krajach mają świetne, tak pieczywo poza Polską, no to ja chyba jeszcze nie znalazłem, żebym był zadowolony, albo przynajmniej żeby to jakkolwiek dorównywało naszym chlebkom. Ale tutaj bułeczka była całkiem spoko, całkiem spoko. No, powiem tak, jakby dopracowali tą bułę, nie przesolili mi frytek, dali może jakiś sosik do frytek, a może był tam, trzeba było osobno zamówić, nie wiem. W każdym razie parę poprawek i ten burger byłby tak dobry, żebym zamieszkał tutaj gdzieś niedaleko i chodził na niego co tydzień. Nieciekawie, idę dalej. Gdzie mnie ta droga zaprowadzi? Nie mam pojęcia. A, nigdzie. Kończy się. A nie, tam jest jakieś wyjście. Z jednej, drugiej strony. Kurde, mógłbym tu zamieszkać, szczerze mówiąc. Iść tymi schodkami? Czy tam? Dobra, idę tu. No nie powiem, nieźle.
Ogólnie dzisiaj już góry odpuścimy, bo jest po 17, więc zanim w ogóle wrócę, bo Jezu, jak tam wejść na górę. Zanim w ogóle wrócę, to już będzie ciemno, więc no nie ma sensu po ciemku po górach chodzić. Wyskoczymy tam jutro z samego rana, tak myślę. Obym nie spadł w tych japonkach. Dobra, daleko nie polecę, w razie czego. Jezus Maria, coraz gorzej. Coraz gorzej, jak na chojniku. Jestem. Żyję. Jakieś ziomeczki siedzą sobie. Siemka. Zaraz się wbijemy na tamtą drogę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ogólnie będę musiał zapytać jakichś tubylców, czy mi nie podładują telefonu, bo przecież nie wrócę do domu, mam resztkę baterii. A jestem około 100 km od miejsca, gdzie się zatrzymałem. No więc trochę przypał, bo radio w aucie mam po japońsku. Nie wiem, na podstawie czego wybrało taki język. No ale w końcu to Suzuki, to może dlatego. Mam nadzieję. Warto było tu jechać. Idziemy dalej w stronę zachodzącego słońca. Nie spodziewałem się, że zrobię tu dzisiaj trening. No ale te drążki to przecież zaproszenie dla mnie. W takim miejscu nie odwalić treningu. Very nice. <laughs> Okej. Gościu powiedział, że to przez koniec tygodnia, więc no jestem w stanie mu wybaczyć, bo wiem, jak to jest. Kosmos. Naprawdę kosmos.
Dobra, chyba trzeba robić ten trening. Wziąłem maila od ziomeczka, który sobie żonglował, powiedziałem, że mu wyślę, bo nagrałem kilka ujęć kamerą i gościu powiedział, że będzie mega wdzięczny, jak mu to wyślę. Widzicie, wszędzie mam ziomeczków. Wracamy do auta, bo już... Chociaż może zostać, aż się schowa słońce, no nie, dobra, już będę wracał po ciemku i tak, to chyba cisnę. Terenowa MX-5? Czym jeszcze mnie zaskoczą? Chciałem go nagrać na zakończenie filmiku, ale teraz nie wiem, czy to nie jest w pełni z playbacku. On coś tam w ogóle gra? Tak jakby jego ruchy nie są do końca do rytmu. Ten to przynajmniej gra naprawdę. Całe szczęście jestem geniuszem i pomyślałem o tym, żeby wziąć normalne okulary. Znaczy były normalne, bo są pęknięte, ale chodzi mi o to, że mogło być ciężko, gdybym wracał teraz w okularach przeciwsłonecznych, no bo jednak trochę przyciemniają, a zaraz będzie ciemno. 21:15, dopiero wróciłem na rejony.